Witam serdecznie, detektyw Michał Sokołowski. A co możemy zrobić dla właścicieli firm, pracodawców, biznesu, jeśli chodzi o kurorty wypoczynkowe, czy to nadmorskie, czy to górskie w sezonie wakacyjnym? A no, sezon wakacyjny jest również sezonem na, że tak powiem, niekorzystne dla pracodawcy i niezgodne z prawem wykorzystanie zwolnień chorobowych, czyli sytuacji, kiedy pracownik, wasz pracownik bierze po prostu zwolnienie chorobowe i korzysta z niego, z tego tak zwanego L cztery, jako dodatkowej formy urlopu. Czyli urlop się kończy na trzydziestu dniach, piętnastu dniach, ile im tam zostało, a dorabiają sobie te urlopy poprzez udawanie po prostu choroby. Jest to oczywiście nadużycie wobec pracodawcy, prawa pracy, również zusu. No i w tych czasach ani ZUS, ani pracodawcy nie odpuszczają takich zachowań nikomu, więc dokumentujemy takie kwestie. Zapraszam serdecznie do skorzystania z naszych usług. Do widzenia.